Siema byczku, boksy czy slipy? A może kreatynkę w dobrej cenie? Wbij na K F D i skorzystaj z zacnej promki.
Siemaneczko, słuchajcie, dzisiaj bardzo, ale to bardzo ciekawy odcinek. Zaczęliśmy od Aksla, czyli gryfu Apollona. Apollo, jak wiemy, Bóg urody, czyli paleciak tutaj się nam świetnie odnalazł. Później przechodzimy na ciąganie autobusu. Zobaczymy, jak chłopaki dadzą sobie radę z tak wielkim pojazdem. No i na koniec zakończymy walizkami na dobicie czterdzieści metrów, sto sześćdziesiąt kilo łącznego ciężaru. Końca, walcz do końca. Nie obchodzi mnie to, masz to dzisiaj przeciągnąć, dawaj. Zakładaj tego buta i ciągnij. Zakładaj buta i dalej.
O tak, tak jest!
Przyspiesz, przyspiesz, przyspiesz.
Mamy to!
Jeszcze przyspiesz, przyspiesz tą końcówkę.
Dawaj, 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 tak jest.
Przyspiesz tą końcówkę mi jeszcze, przyspiesz to, przyspiesz!
Lekka jest.
Dawaj, dawaj, przyspiesz, bo to mamy szybko, dawaj, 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 to jest lekki ciężar, mamy biegać z tym. Dawaj, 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 dawaj. Sześć. Bardzo ładnie, spokojnie, uspokój, spokój. Ostatni ruch.
Silny dobry czas.
Siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj na kanale K F D. No słuchajcie, dwóch młodych, Marcinów dwóch, ale perspektywicznych strongmanów.
Marcinów dwóch. Marcinów dwóch.
Nie wiem, czy wiecie, ale już możemy to chyba powiedzieć. Szykujemy Was do startu strongman.
Tak jest.
Słuchajcie, mam, mamy duże atuty, Marcin, utalentowany, silny chłop.
Dzięki.
Ale mówię o Marcinie w siłę.
Wiadomo.
Znaczy, ja, ja takie, wy... Słuchajcie, to nie jest, że ja jestem jakiś złośliwy czy coś, bo ja takie wytyczne dostałem z K F D. Tak mi powiedzieli, że Marcin jest perspektywicznym armwrestlerem, bardzo silnym. No a Paleciok też będzie.
A drugi jest, a drugi jest bardzo skromnym, <laughs> utalentowanym.
<laughs> Paleciok jest... Paleciok jest może i odporny na wiedzę, ale nie do zajebania. To w strongmanie jest bardzo ważne, żeby nie być do zajebania.
Tak, był.
Słuchajcie, coraz więcej pojawia się aksla, czy tak zwanego gryfu Apollona. Jakim bogiem był Apollo?
Był Bogiem.
Ale od czego?
Od Bogiem.
<laughs> Urody.
Marcin, urody, no dlatego jestem.
Dlatego dzisiaj będziemy robili gryf Apollona. Słuchajcie, przejdźmy do sedna sprawy. Czym się różni, czym się różni ten aksel gryf, czyli ten gryf Apollona od klasycznej sztangi? Ano słuchajcie, kochani, różni się przede wszystkim grubością.
No,
Tutaj dla armwrestlera nie powinno być problemu. Tutaj ty masz, Marcin, wiem, że krótkie palce, tu, tutaj może ci jednego nie masz, jeszcze jeden czarny pazur, więc ciężko, ciężko jest złapać.
no jednego nie mam, ale to jakoś damy radę.
Słuchajcie, widzieliście kiedyś może technikę wrzucania aksla?
Na, no wiesz, no, na filmie to tam możesz wszystko zobaczyć, nie? Jak tego nie poczujesz, to technicznie pewnie, nie?
I z czym, z czym wam się to...
Trzeba ogarniać.
Też, ale jakbyście zarzucili taką sztangę? Tego aksla.
Do góry, do góry po prostu wziął i...
Ale jak?
Ale to, to, to gadasz to, że na brzuch, to co zawsze robią na pas, układają.
Tak, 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 tak.
No ja nigdy nie umiem tego pojąć, nie?
I dzisiaj musimy to właśnie pojąć. Słuchajcie, bo to wszystko, wszystko pięknie, jeżeli jest mały ciężar. Jeżeli dojdą ciężary, łatwiej jest zdecydowanie położyć na brzuch, zrobić przechwyt i wrzucić go sobie.
Przechwyt. Mm.
I to sobie dzisiaj przetrenujemy.
Tak jest, świetnie, cieszymy się.
To co? Do roboty. O Jezu.
Proszę bardzo. Taki mi mój sympatyczny fan wysłał woreczek.
Tu, tu, tu dzieci chodzą na siłownię, weź to już ustawiamy się.
Przepraszam.
Jedną rączkę łapiemy sobie przechwytem. Zostawiamy, przekręcamy. Zobacz, on sobie tutaj spokojnie spoczywa, mimo tego, że tego brzucha już mniej mam niż kiedyś, ale jeszcze idzie położyć. I stąd sobie robimy to wybicie. Ustawiamy sobie aksel i głowa wchodzi pod sztangę. Słuchajcie, sam, sam gryf waży dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem kilo, yy, dokładnie już nie pamiętam ile. Przyjmijmy te dwadzieścia osiem, czyli mamy czterdzieści osiem kilo. A ty sobie go podciągnij w ten sposób.
Przedupiony, no.
Tak. Bo później się przyzwyczaisz, dojdzie nam ciężar, już ciężko będziesz miał to bicepsem, wiesz, zrobić. Nie. Jeszcze nie tak. Zrób sobie lewą łapką tutaj.
Ale
Podciągnij jak najwyżej, widzisz?
na klatę.
Tak. Sobie, wtedy sobie tutaj rączkę przemienisz i on ci wskoczy sam.
Ja pierdolę. I co? I co tak, ja? No ale ja nie mam kiedy tego chycić, kurwa.
Ta, tak tu. No właśnie, musisz jeszcze raz, jeszcze raz, połóż, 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 patrz.
No. Nie wiem, czy tego już nie zrobię nachwytem.
Chciałbym, żebyście od razu robili sobie to przechwytu, wiesz, może, wiesz, to jest lekki ciężar, który byście sobie spokojnie zarzucili.
Jak robisz na ilość powtórzeń, to musisz za każdym razem z ziemi, ja?
Tak. Zajebiście. Super, przepraszam.
No, no, taki mały brzuszek.
Bardzo ładnie. Ekstra.
Ciroma.
I mocno z biodra. No, wejdź sobie pod nią. Tak jest. Dobra. Więc to jest fajne w strongmanie, że każdego z tego sportu siłowego możesz podkraść i tak naprawdę przebranżowić go na tego strongmana. I nie jest powiedziane, że na przykład y, trójboista zawsze będzie miał lepsze wyniki w strongmanie od sztangisty, czy też na odwrót. To, to zależy po prostu od człowieka, nie? Jak, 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 jak jemu się te, te, wszystkie, te wszystkie nasze konkurencje spodobają, jak się pod to mu ciało ułoży i jak będzie nabierał tym wszystkim siły, nie?
Marcinek, ile ty ważysz, Marcinku?
Dawaj, Marcinek.
Dużo?
I mocno zarzut.
A, kurde.
A i tu już się schodki zaczynają.
On jest mocny, kurde.
Bardzo ładnie. Jeszcze ruch.
Bardzo.
Jeszcze raz. Od ziemi. Plecki proste. Tak jest. Przekładamy łapkę. Bardzo ładnie. Ekstra. Na brzuszek, na brzuszek.
Dobra, mamy tu. O, widzisz, i prawa ręka.
Nie tak jak, nie tak jak chciałem, ale okej.
To będzie prawa pojebana, wiesz?
Spokojnie, poprawimy, poprawimy.
Eee, czekaj.
Marcin, kot, paleciok. Dawaj, mocno. Przekładam łapę. Skontroluj sobie ją. Bardzo ładnie. I zarzut. Idealnie. I teraz mocno z nóg. Mocno noga! Noga!
Nie, ja zrobiłem.
Zajebiście. Nie, nie, Marcinek, czekaj jeszcze. To jest zaliczenie. To jest raz, dwa. Zawodnik gotowy? Start!
Nie.
A! Prosto, no, plec, kolana aż.
Raz. U, ucz się, ucz się komend, bo później będzie, nie będą ci zaliczani na zawodach.
No ale widzisz, zrobił to trudniej, nie? Jakby nie patrzeć.
Mocno. Góra. Dwa.
Tam już my jesteśmy na parterze, to nigdzie się, nigdzie się nie...
Spoko- możemy rzucać.
Jedynie na, jedynie na, na, na poziom tysiąc.
Trzy. Przyspiesz, przyspiesz, Marcinek. Trzy.
Na grubie.
Przekładaj.
Dawaj!
Cztery.
Dawaj! Więcej ode mnie.
Cztery powtórzenia masz. Mocno.
Dawaj!
Pięć. Sześć. Bardzo ładnie, spokojnie, uspokój, spokój. Ostatni ruch.
Już mi dobry czas, ty. Rewelka, naprawdę, kurwa. A to by zaliczyli to, czy nie?
Koniec czasu. Nie. Sześć.
Nie?
Zależy, mówię wam, wszystko zależy, jakie zawody, jaki sędzia. My się tutaj szykujemy na sędzia, na sędziego.
Wiadomo. No bo widzisz.
Takiego, szukam słów jak najbardziej parlamentarnych, te, y, bardzo dokładnego.
Sędzia, sędzia Ham.
O, sędziego takiego bardzo dokładnego.
Sędzia Ham.
A najgorszym takim sędzią, wiecie kto jest?
Radzik.
Tak, kurwa.
<laughs>
On jest tak wredny, kurwa, na zawodach. Tam nieraz, wiesz, stopę masz tak, nie zaliczy ci.
Tak?
Musisz, no. Ale to sobie dobrze, bo, ale jest, jest skrupulatny, jest skrupulatny.
Nie no dobrze, bardzo dobrze. No to jest tak jak wiesz, w piłce nożnej jest Marciniak, no.
Jest skrupulatny.
Wiesz, ja też wolę, ja wiesz, gram troszkę, grywam troszkę po A-klasach.
Nie no, ja widziałem ten kurs piłkarski u siebie w mieście nawet, no.
Daj, daj spokój.
Ja nie no, jak daj spokój, jak to całe miasto wspomina, że to
Wiesz, nie no, wyszedł mi mecz, znaczy sezon, turniej życia, to fakt, nie? Fajnie.
turniej życia miałeś.
Fajnie.
Start! Sze- sześć do pobicia. Przełóż. Mocny zarzut, mocny zarzut. Bardzo ładnie. I noga. Noga. Raz. To było po koleżeńsku zaliczone, stopy by nie były równoległe. Staraj się na brzuch, tak jak robiliśmy. Mocno znów, mocno Marcin. Znów, mocno noga, noga, noga. Dwa. Złap chwilę, złap chwilę.
Fajnie, powiem ci.
Bardzo ładnie idzie.
Ten drugi był zajebisty.
Mocno. I noga, noga, noga! Ustabilizuj. Trzy.
Prawa ręka jest tak upośledzona.
Nie gadaj, rób. Masz, masz minutę do, do maksymalnego wyniku. piętnaście sekund do końca. Cztery zaliczone, tak? Mocno.
O Jezus! Zjebałem, bo mogłem to wyciągnąć. Szkoda.
Ale było dobrze. Mamy tutaj szelki do ciągnięcia tira i mamy tutaj łańcuch. Za chwilę przyjedzie tutaj autobus i to jest ta dzisiejsza niespodzianka, na której sprawdzimy waszą wytrzymałość, ale i też szybkość.
Tak jest!
Słuchajcie, rozstawiamy pachołki. Nie będziemy mierzyli dystansu, bo mówię, nie przygotujemy się na konkretne zawody, dopiero to jest nasz początek z przygotowaniami strongman, więc nie będziemy tutaj jakichś dystansów nie wiadomo jakich robili. Zrobimy sobie po prostu na oko taki dystans, który dacie radę przyciągnąć w jak najlepszym czasie.
Lekko pod górkę.
Dokładnie, tak jak zauwa- zauważyć, tu jest lekko pod górkę i my pod tą górkę będziemy właśnie ciągnęli.
Wy, wy możecie, wy tego w kamerach nie widzicie. Taka górka.
Ty już tu nie, do, nie dodawaj, nie dodawaj, bo tam jest wzniesienie raptem parę centymetrów.
Taka górka jest. <laughs> Te, wiesz, że parę centymetrów potrafi zrobić robotę, nie?
Nie dodawaj sobie.
<laughs> Ale to nie ten kanał. No jak mnie obserwujecie, to chyba wiecie, że jestem gwiazdą na dwóch platformach. Co to jedzie?
No jedzie.
A taki mniejszy.
No słuchajcie, do, do dużego nie dam wam na początku.
Man, jak coś to man, polecamy, polecajka. Jak kupować to tylko money. Money, money, money! <laughs> Money, money, money. It's my honey. Dużo, dużo piasku, jak widzicie. Ba- bardziej w lewo, żeby nie po piasku.
Tu, tu! Gdzie?
A, opony nie napompowane, widzicie?
W tamtą stronę?
To jest wszystko utrudnienie, wy tego nie widzicie, ale no tak jest.
Żeby, czemu do tyłu? Na hak? No dobra, może być.
Wymówki są po to, żeby je mieć.
To, to do przodu dalej.
Tak, kontuzję. Najgorzej szarpnąć, nie? I to potem pójdzie.
Dobra. Słuchajcie. Szereczki sobie bierzemy na skuśkę.
Już tak przynajmniej z trzy cztery razy to zaprezentować, nie?
Kurwa, poczekaj, bo ja muszę się ubrać najpierw to. Potrzymaj mi tą
Jasne, zamecka musi być.
myckę mi potrzymaj. Yy, kurwa, znowu tego nie robiłem.
Pamiętajcie, że on ma też brodę, więc ma łatwiej.
Łatwiej trochę. Czekaj. Yy, to, to miałem tu.
<laughs> Ha, ty też, cwaniaku! Fajnie się przygotowaliście.
To miałem tu. Czekaj, to jest tutaj. Dobra. Powinno być git.
To tam nie ma znaczenia, czy jest kierowca, rozumiem?
Właśnie, kierowcy nie ma w środku.
<laughs> No, przydałby się. Nie trzeba, wiadomo, że nie.
Niepotrzebny? Podtrzymaj.
Czy auto będzie skręcać samo.
Dobra. Ja nie będę ciągał, tylko wam pokażę technikę. Czyli teraz tak, cały ciężar ciała wyrzucamy do przodu i robimy takie zejście na nogach.
Mhm.
I on powoli rusza. Widzicie? I tu powoli sobie go, powoli sobie go napędzam, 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 napędzam i coraz szybciej.
Trzeba zapierdzielać nogami szybko. Myślę, że już hamuj. Nie no, żartuję.
Idzie.
<laughs> Chciałem mu troszkę utrudnić, żeby nie miał za łatwo.
Dobra, teraz przed Państwem pierwszy Marcinek. Dobra.
Tak, tak, tam jak najdalej stąd.
Dla ciebie to Marcinek mówi, bo jesteś młodszy, a to już jest paleciok, także
Ty jesteś który rocznik, Marcinku? dziewięć siedem!
dziewięć siedem?
Ja pierdolę, to tylko starzej wyglądasz niż ja.
Widzisz ja.
A ja jestem dziewięćdziesiąty rocznik. Dawaj!
Start! Nie, Marcinek, z, z dwóch nóg, mocno. Dawaj, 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 mocno, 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 drobnij, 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 drobnij kroczki, drobnij.
Idzie, idzie, idzie. Kroczki, kroczki, kroczki. A nie lepiej rękami, jeszcze niżej.
Drobnij, Marcinek, drobnij, jeszcze się opuść, jeszcze się opuść, jeszcze.
Opuść się, opuść się. Możesz rękami do ziemi.
Drobne kroczki, drobne kroczki, kroczki, drobne kroczki, drobne kroczki.
Ręce do ziemi.
Staraj się cały czas, żeby ta lina była napięta, nie, nie popuszczaj.
Dawaj, dawaj, kroczki, szybsze, szybsze kroki, szybsze, szybsze kroczki.
Szybciej, szybciej, teraz masz z górki, dawaj, dawaj, przyspiesz, przyspiesz, przyspiesz.
Teraz, o tak, tak jest! Mamy to!
Jeszcze przyspiesz, przyspiesz tą końcówkę.
Dawaj, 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 tak jest.
Przyspiesz tą końcówkę mi jeszcze, przyspiesz to, przyspiesz!
Lekka jest. Lekka jest.
Przyspiesz końcówkę, przyspiesz, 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 przyspiesz.
Idziemy, idziemy. Jedziemy durś.
Przyspiesz, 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 przyspiesz.
Zaś na czas.
Stop, stop, stop!
Tak jest! czterdzieści.
Jak?
Najciężej go rozbujać.
Najciężej rozbujać.
No.
Ale słuchajcie, tlen widzę jest, nie ma zadychy.
No nie, nie ma tragedii.
Kondycja jako taka jest. Dobra.
Schowiesz?
Drugi do golenia. Jo!
Tak jest. A, tu mi coś włazi. Aha, kurwa.
Nie, źle, źle się zrozumiałem. Lina jest napięta.
Napięta, tak?
Tak? I się rzucam z tej pozycji.
Mhm.
Nogi cofam. Zawodnik gotowy?
Tak.
Start! Z dwóch nóg zacznij, z dwóch nóg! Z dwóch nóg! I, i kroczek, kroczek do przodu, kroczki, kroczki, już drobni, drobni, drobni kroczki, dawaj.
O kurwa, co to jest? Buty mam chujowe.
Przyspiesz!
Czekaj, weźmiemy inne buty. Co to są za buty te? Czekaj jeszcze raz, bo ślizgam się.
Damy trochę do przodu.
Czekaj. Ja mam chyba drugie buty w tym.
Damy do przodu. Start! Z dwóch nóg, nie z jednej. Mocno! Do przodu i teraz, teraz ruszasz, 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 ruszasz. Ruszaj, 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 mocno rozbujaj go. Noga za nogą, noga, nie poddawaj się, nie, cały czas idź. On ci idzie. On ci idzie, idziesz, idziesz, dawaj, dawaj, dawaj. Do końca, walcz do końca.
<laughs> Buta, but.
Nie obchodzi mnie to, masz to dzisiaj przeciągnąć, dawaj. Zakładaj tego buta i ciągnij. Zakładaj buta i dalej.
Kurde.
Wina zawodnika się nie przygotował. Dawaj, mocno, rzucam się, tak jest. Mocno, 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 kroczek za kroczkiem. Kroczek za kroczkiem, dawaj, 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 rozpędzaj go, idziesz, idziesz, dawaj, dawaj. Dobrze, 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 teraz go rozpędzaj, teraz rozpędzaj, teraz rozpędzaj. Nogi ci się gubią, pilnuj nóg. Pilnuj gub. Lina cały czas napięta, dawaj, małe kroczki, małe kroczki, małe kroczki, małe kroczki, przyspiesz teraz! Końcówka, przyspiesz, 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 dobra, opuść. Stop!
Ja pierdolę.
Zajebiście, super, o to mi chodziło.
Chujowo, ile?
Jak się czujesz?
Nie no, spoko, kurde, no. But mi wyleciał.
Minuta zero dwa.
Ile?
Minuta zero dwa.
Ojej.
Dziękujemy bardzo. Dzięki jeszcze raz.
Do widzenia.
Szkoda tego.
Dziękujemy, do widzenia. Jak w pociągnięciu tira?
No kurde, no widzisz, jestem debilem. Szkoda, bo ten but.
<laughs> Znaczy o tym mnie uprzedzano wcześniej, więc ja nie mam pretensji, bo to nie jest tak, że mnie ktoś nie, nie poinformował mnie.
No, spodziewałeś się tego. Szkoda, bo kurde, <clears throat> to było do zrobienia.
<laughs> Ale dobrze, bo słuchaj, to jest właśnie to, o co, o, o co mi chodziło, bo tutaj te czasy tak naprawdę mogłem ich w ogóle nie łapać, bo to jest druga, druga, wiesz, druga kwestia. Chodziło mi o to, żeby zobaczyć, kurwa, ten duch walki. To, i to było, wiesz, nie szło ci, próbowałeś inaczej.
O.
Słuchaj, ten tir by przyjechał, ten tir, bus, ten bus, y, przepraszam, autobus. Przyjechałby, nie wiem, za tydzień, za dwa, już by to ciągnięcie wyglądało, wyglądało inaczej.
Tak, tak.
Już byś wiedział już, jak się złożyć i tak dalej.
Tak.
Tutaj troszeczkę błędów popełniłeś, bo szarpałeś, mówiłem, cały czas lina napięta, drobne kroczki i go rozpędzamy. Słuchajcie, jak ostatnia konkurencja zrobimy walizki, zrobimy te walizki na czas, mniej więcej dwadzieścia metrów i dwadzieścia metrów z powrotem, czyli razem mam metrów ile?
sześćdziesiąt. Bo sztanga dwadzieścia.
czterdzieści, kur... <laughs> Niech... O! No i to jest kaliber do przeciągania, a nie jakieś tam, kurde, autobusy.
Tak jest.
Ale takie maszyny też się zdarzało ciąga, ciągać, słuchajcie, co maszyna, inna, inna, inny ciężar, inny dystans, inne nachylenie powierzchni, więc to nie jest, nie jest wszystko miarodajne. O kurde, zobacz. Start! Dawaj, dawaj, przyspiesz, bo to ma być szybko, dawaj, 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 to jest lekki ciężar, mamy biegać z tym. Dawaj, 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 dawaj. Obkrążamy. I teraz sto procent. sto procent! Szybciej, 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 szybciej.
piętnaście siedemdziesiąt dwa.
Ten. Chyba spoko. Fuj, prawa ręka. Lewa by szła jeszcze. Prawa już puszczała, nie?
Mówię, dzisiaj mamy pierwszy trening, więc te ciężary jeszcze małe, ale co trening, słuchajcie, będziemy sobie dokładali. Tutaj mamy na razie ten sprzęt taki nieco może bardziej amatorski. Cały ten sprzęt mamy w Łowiczu zbazowany, składowany, także spokojnie możemy z niego korzystać. Te chłopaki troszeczkę, troszeczkę potrenują, dwa, trzy treningi myślę i wejdziemy na ten sprzęt już, na którym my, my trenowaliśmy, na którym my dźwigaliśmy. piętnaście czterdzieści dwa masz do pobicia. Zawodnik gotowy? Start! Szybko, szybko, przyspiesz, przyspiesz, przyspiesz! I teraz! sto procent!
Dawaj!
Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj!
trzynaście pięćdziesiąt siedem.
A.
Słuchajcie, trzynaście pięćdziesiąt siedem, bardzo, bardzo dobry czas. Także słuchajcie, każdy ma takie wyzwania sportowe, w jakim jest wieku. Wiadomo, że ja już jestem troszeczkę podstarzały. Tak, pamiętacie, pamiętacie ten mój skok na kostkę i to sławetne lądowanie. Także postanowiłem sobie stawiać coraz większe bariery. Najpierw skaczemy tu, potem skaczemy tu, a na sam koniec skaczemy tam.
Tak jest. Tak.
Kim jest, wiesz, ale, ale odlewnicy i górnicy mają to samo święto, bo Barbórkę świętują.
Aha, o.
Już? Także słuchajcie, jakoś dobiegliśmy do końca. Czy jakoś dobiegliśmy? Bardzo dobrze, myślę, uważam, dobiegliśmy do końca, bo autobus bardzo dobrze, walizki bardzo dobrze. Na tym akslem jeszcze musimy troszeczkę popracować. A tak to ja jestem bardzo zadowolony. Ogromnie. A wam jak się podobało?
No, było ciekawie, powiem szczerze. Ten autobus, naj, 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 najciekawsze doznanie było z tym autobusem, bo kurczę, niby go tak jak Paleciak mówił właśnie, roz, rozbujasz go niby, on się, wiesz, że on się toczy, ale później po tym, kurde, no tak chciałbyś szybciej i szybciej i szybciej. I później w momencie, jak nie masz tego doświadczenia, szarpiesz, szarpiesz, szarpiesz i się wypompowujesz.
Coś cię blokuje.
No wiadomo,
No walizki to były leciutkie akurat, ale to...
cały tam odcinek jakoś robiliśmy <clears throat> humorystycznie, tutaj po, po podsumowaniu chciałem zrobić troszeczkę tak konkretniej. No wiadomo, Marcin, Marcin, ma, chodzi mi o Paleciaka, już masz swój wiek, swoje już wydźwigałeś i tak dalej, ale powiem Ci co do Ciebie, to ja tu widzę naprawdę duży potencjał.
Jest potencjał, jest.
Ja widzę duży potencjał taki, że my te zawody amatorskie, jedne czy drugie możemy, uważam, łatwo wygrać i już coś myśleć o pucharach.
No spróbujemy. Warto spróbować, czemu nie.
Bo u Ciebie ten chwyt jest potężny i trzeba to wykorzystać, czyli te wszystkie konkurencje biegowe, wytrzymałościowe na uchwyt, no to będziemy mieli opanowane. Zrobimy joka w jednym z kolejnych odcinków, bo to jest bardzo ważne, chciałem zobaczyć, jak Ty będziesz biegał z tym ciężarem na plecach, jak Ty będziesz biegał z cięższymi walizkami, bo te walizki były lekkie.
Mhm.
Założymy Ci po sto dwadzieścia kilo, będę chciał zobaczyć, jak Ty się będziesz na tym czuł. No i fajnie, bo mamy też takiego młodego drugiego adepta, ten co ostatnio robił z nami trening, nie wiem czy oglądałeś, właśnie na kanale K F D razem z Krzyśkiem, mieliśmy zabetonowego Tomka i dwóch takich, takich wysokich.
Taki wysoki.
I właśnie tego wysokiego gościa i Ciebie, i tego Patryka chciałem na jakimś kolejnym treningu, kurczę, sprawdzić, porobić inne konkurencje. Mam nadzieję, że w tym K F D zrodzi się nam taka cząsteczka tego strongmana i będziemy jeździć na zawody całym teamem i wygrywać.
A co do, co do ekipy K F D, no to nam się troszkę powiększa. Bo Marcinek y, będzie miał za niedługo kinderka małego, małe dziecko. Także,
O, gratulacje! Wszystkiego.
także gratulacje.
Syn czy córka?
Nie wiadomo jeszcze.
No i jak syn, to wiadomo, że Marcin.
Nie wiadomo jeszcze.
Marcin Junior!
<laughs> Daj, daj Konrad.
<laughs> To na drugie.
Będziemy, będziemy myśleć jeszcze.
Marcin albo Marcinka, nie?
Dobra. A ja teraz lecimy, słuchajcie, mój tata jest odlewnikiem, więc muszę tu Marcina przedstawić. Marcin jest górnikiem, to samo święto Barbórkę obchodzą, także to już poza kamerami. Dziękuję, trzymajcie się, hej!